Cześć, jestem Nikola, a oto mój zespół.
Kinga.
Maja.
Zuzia.
Maja.
Ala.
Maja.
Wspólnie tworzyłyśmy projekt Moje Komórki, Twoje Życie, mający na celu uświadomienie ludzi na temat dawstwa szpiku oraz pozyskanie nowych potencjalnych dawców szpiku kostnego. Dwa lata temu nasza szkoła brała udział w projekcie Komórkomania zorganizowanym przez Fundację D K M S, który polegał na rejestracji nowych potencjalnych dawców szpiku. I to właśnie wtedy zauważyliśmy, jak duży problem związany jest z wiedzą na temat dawstwa.
Nasz projekt objęli patronatem burmistrz, wójt oraz starosta. Podjęliśmy również współpracę z dyrektorem naszego liceum, Miejskim Centrum Kultury oraz Fundacją D K M S. Chcieliśmy również podziękować naszym sponsorom, dzięki którym realizowaliśmy cele naszego projektu.
Założyliśmy również konta na social mediach, Facebooku, Instagramie oraz TikToku, aby dotrzeć do jak największej ilości osób i uświadomić ich, na czym polega dawstwo szpiku kostnego.
Zorganizowaliśmy również dwa konkursy na pracę plastyczną dla dzieci oraz rolkę promującą dawstwo szpiku dla młodzieży.
Udało nam się rozdać trzysta pięćdziesiąt ulotek, rozwiesić pięćdziesiąt cztery plakaty oraz dwie reklamy wielkoformatowe. Udzieliłyśmy również trzech wywiadów radiowych oraz informacje o naszym projekcie ukazały się w prasie lokalnej.
A w tym miejscu odbyło się nasze pierwsze wydarzenie. Moje komórki, Twoje życie. W naszym panelu dyskusyjnym wzięła udział pacjentka onkologiczna, pielęgniarka, ośmioletni Janek jako biorca, który w wieku czterech lat zachorował na białaczkę, dwie dawczynie szpiku oraz przedstawicielka Fundacji D K M S. W tym dniu wystąpiła również specjalistka medycyny rodzinnej, która przygotowała wykład na temat chorób układu krwiotwórczego. A na nasze wydarzenie przyszło aż ponad sto czterdzieści osób.
W tym samym miejscu zorganizowaliśmy nasze drugie, kulminacyjne wydarzenie, czyli rejestrację potencjalnych dawców szpiku kostnego. Zarejestrowaliśmy aż sześćdziesiąt nowych potencjalnych dawców i tym samym zwiększyliśmy ich ilość w bazie Fundacji D K M S. Zorganizowaliśmy to wydarzenie, ponieważ chcieliśmy realnie wpłynąć na życie innych osób i dać szansę tym, którzy chorują na nowotwory krwi, w odnalezieniu dawcy. Wiedzieliśmy, jak ciężko jest odnalezienie bliźniaka genetycznego. Dlatego postanowiliśmy działać.
Zrealizowałyśmy postawiony sobie cel. Oprócz zorganizowania panelu dyskusyjnego z ekspertami o dawstwie szpiku oraz pozyskania sześćdziesięciu nowych potencjalnych dawców szpiku kostnego, zdobyłyśmy wiele doświadczeń i umiejętności. Przełamywałyśmy swoje bariery, między innymi występując w radiach i rozmawiając z mediami. Projekt Moje Komórki, Twoje Życie pozwolił nam zwiększyć swoją pewność siebie i nauczył nas pracy w grupie. Nauczyłyśmy się również, jak przeprowadzić projekt społeczny od początku do końca oraz jak wpłynąć na lokalną społeczność.
Zdobyłyśmy również kompetencje przyszłości. Każde rozwiązanie trudnego problemu wymagało kreatywności, krytycznego myślenia i współpracy w grupie.